Siemano widzowie.
Ja mi pokój robię, kurwa.
Co robisz? Patrz. Grzesiu taki zapracowany dzisiaj.
No.
Dom opróżnia.
Co?
Mówię, dom opróżnia.
No ja.
Ostatnio w ogóle widzowie pisali, czy jesteś dalej taki nerwowy, jak byłeś.
E.
A ja powiedziałem, że ci już przeszło. Pamiętasz, jaki nerwowy byłeś? Wszystko cię wkurzało.
No. Zgadza się.
Teraz Grzesiu szuka pieniędzy za szafą.
No, nie, dupa i pieniądze.
Powiem wam widzowie, ostatnio mieliśmy dwa dobre... Nie, trzy. Trzy, co nie? Trzy dobre trawy.
No.
Raz opróżnialiśmy mieszkanie, złota na sześć i pół tysiąca. Drugi raz opróżnianie mieszkania tysiąc pięćset za szafą. I trzecie mieszkanie tysiąc trzysta w gazecie.
No.
Jesteśmy tutaj na wsi, kury są, wszystko jest. Długi pojechał po kiełbachę. I co?
Ty, te drzewo.
I chciał cię wziąć ze sobą, bo się bał jechać sam do sklepu.
Ja nie, a to on dziecko, kurwa, będę po sklepach jeździł. Nie chce mi się.
Patrzcie widzowie, jaka me, mel, melina.
No.
Już tak większe pół wysprzątaliśmy. Już przyjechał? Tak szybko?
No. Przyjechał. Tu, tu blisko jest.
Zaraz będziemy to burzyć.
Przyjedzie kopara i...
Ten w kosiarkę wjechał.
No, bo jest zakręcony. Hm. A te blachy?
Tutaj widzowie, patrzcie. Tam jest piesek. Drzewo. Kupiłeś? Grzesiu wygląda przez okno jak w swojej chałupie.
A.
I taką samą masz w tym? W tych w rogach?
Sto razy lepszą. Sto razy lepszą. Nie taki syf. Taka jak ta, tylko parterowa.
Jedyne, o czym widzowie, jakie jest moje w ogóle marzenie w życiu, to żeby właśnie mieszkać w domku na wsi.
No.
Fajnie, co?
Ja wiem, fajnie jest.
Tak właśnie teraz Grzesiu przez okno tak to sobie rano kawkę na taras, kury pieją, a nie. Co?
No.
W mieście ino, kurwa, sąsiedzi. By cię zjedli.
O! No, tacy sąsiedzi są, no. Jakby panie.
Trzeba jechać kiedyś do tego, do Artura nagrać, co?
Tego Artura.
Do tego bezdomnego, co nagrywaliśmy teraz z nim.
A, no.
A ja powiem ci, że uczciwy, że dałem mu te pięć dych.
W porządku.
Myślałem, że nie, nie wróci, ale wrócił.
Nie, w porządku chłopak.
Jeszcze sobie tylko piwo kupił, nie chciał więcej.
No, w porządku chłopak.
Później ja mówię, żeby został jeszcze.
Drugi to by ci wziął i nie przyszedł.
Mówię, zostań jeszcze dziesięć minut, dołożymy cię. On nie, nie, nie chcę, zostanę, nie chcę.
No, a co mam do roboty?
Nie robi, nie nic, no to to.
To ty dzisiaj jesteś taki niewaby.
No, bo się nie wyspałem.
Ty poszedłeś spać kurwa dwa razy wcześniej niż ja.
Tak, bo o drugiej, kurwa.
Tak, jak ja poszedłem do pokoju, spałeś.
No, ja było za piętnaście pierwsza, a ja dopiero włączyłem telewizor.
A nie jest ci ten? Nie jest ci gorąco w pokoju?
No, no bo gorąco jak chuj, dlatego no, jak na orzeźwie.
Ale macie okno otwarte na rozcież.
Dlatego mnie koło ósmej. Dobra.
Patrzcie widzowie, jakie gospodarstwo.
Ładuję tą, ładuję tą.
Kury są. Tam też są kury, kaczki.
No. Jak wszędzie macie. Kaczki to sra.
Też byś chciał mieszkać? Mieszka... A ty mieszkałeś kiedyś na wsi, czy nie?
No ja przecież tam co roku jeździłem.
Też miałeś taki?
Z dzieciakami. Co?
Też miałeś kury, krowy, wszystko?
Sąsiadka miała kury, kaczki. Nie, my już nie. Sąsiadka miała kury, kaczki, gęsi, świnie.
A jeździłeś kiedyś traktorem po polach? Czy nie?
Nie, ładowałem, no, pomagałem. Chyba ferie miałem i jeździłem z kobietą tam i nie chciało mi się robić, bo to czasy na to. Ale pomagałem.
Chodź Grzesiu ze mną, na razie. Pójdziemy rozpalić ognisko, bo tam trzeba ognisko rozpalić.
Gdzie?
Tam z tyłu zrobimy kiełbasę. Pan mi pokazał gdzie to chodzi, pójdziemy.
No, no.
Wolno, bo po pokazał mi gdzie.
No ja wiem, że tam było drzewa, tu wszystko wyjebuje.
Ale jakbym mieszkał ogólnie już na wsi, to na pewno bym chciał mieć krowy.
Kurwa.
Nie wiem czemu, ale lubię.
No,
I kury, kaczki.
no kury, kaczki to tak, no.
Patrz, a tam są takie małe pisklęta.
No kury, kaczki to
A dużo tych kur tu jest nawet.
no.
Tu jest drzewo.
Kury i kaczki.
O, patrz, ten mały, widzisz tam?
Co?
Tu.
Wziąć tylko cały?
Nie, cały weź, bo tam ognisko trzeba.
Kurwa, nosić nie chcę.
Patrz, mały, widzisz?
To małe.
No piskle tu.
A co mi dziwne piskle, jak ja widziałem nieraz piskle.
Patrzcie, widzowie. Straż pożarna. Co żeś widział?
Piskle nieraz.
Tak.
No ja, co roku. I teraz muszę tam kiedyś pojechać. Te klucze muszę wziąć. Pić mi się chce.
Jest w aucie picie.
No.
Tutaj sobie zrobimy ognisko.
No tu.
Tu możemy sobie usiąść.
Czekaj, ja muszę to ściągnąć, bo siły nie mam, kurwa.
Była tam gazeta jakaś w środku?
Gdzie?
No w tym domu?
No nie wiem.
Bo tak same drewno to przecież się nie rozpali.
No to. Dobra, idę się napić czegoś, bo mi się pić
A ja idę po te drzewo, bo już głodny się zrobiłem.
Nie jest drzewo.
Ej, po, po gazetę.
No tylko ty głodny. O, co?
Też jesteś? Też jesteś głodny?
No, chociaż nie tak bardzo.
Kawę wypiłem, to mi się nie chce tak jeść.
Zawsze jak jest wioska, to są zasłony w drzwiach.
No, przedwieś, wiesz? Nie dają ten, tylko...
Żeby nie śmierdziało.
Co?
Żeby nie śmierdziało.
No, bo jak, jak to na wsi. Muchy jest do zajebania na wsi. No może.
No rozpal przecież co?
No daj mi spokój, muszę się zapalić. Siąść.
Teraz nie. Poczekaj chwilę.
Czemu nie? A,
Dzisiaj Grzesiu jest jakiś nietrawny.
nie, bo nie, nie wyspałem.
Nie wyspał się, bo przychodzę do niego zawsze o pierwszej w nocy, mówię: Grzesiu, wstawaj do pracy, już siódma.
No. No.
<laughs> A on mówi: tak, siódma.
O kurwa.
Ale w ogóle chyba taki dzisiaj ciśnie, bo ja też nie mam siły.
Nie mam siły. Myślałem, że będę miał siłę, bo wczoraj było fajnie jakoś tak inaczej.
Ja to już chcę na te wakacje jechać. Powpiję.
A jeszcze jest czas.
Dzisiaj który jest? Dziewiąty?
No gdzieś tak.
To jeszcze jedenaście dni. Jutro mecz, widzowie.
No.
Trzeba czekać pojutrze następny. Nie wiem, stawiam, stawiam na tą.
Ano.
Tak mi się wydaje, że Hiszpania nie odpadnie, kurde, tak szybko.
Nie, co ty, Hiszpania wejdzie do finału.
A gra z Francją. Tylko tak, tylko że teraz jest ryzyko, czy oni wygrają do tej dziewięćdziesiątej minuty, czy,
Nie, nie ma takiej tej.
czy oni wygrają do dziewięćdziesiątej minuty, czy będzie dogrywka.
E, wygramy. Wygramy. Raz im się zdarzyło.
Poczekaj jeszcze dwie minuty.
Zdarzyło remis. No, o kurwa.
Ale te mocne drużyny poodpadały, co? Niemcy.
No, musieli, no bo trafili na lepszych, no, Hiszpanii.
A Niemcy grali z Hiszpanią, no to widzisz, jak oni z Niemcami wygrali, no to z Francją to chyba powinni bez problemu.
Wygrali. No Niemcy są słabi teraz. To już nie te Niemcy, co kiedyś były.
Teraz strasznie pozmieniały drużyny, tak na przykład jak Gruzja. Gruzja kiedyś to było, wiesz, syf, a teraz?
A, no to kiedyś to był Kopciuszek. Teraz to widzisz. Czekaj jeszcze, kurwa, wejdą takie słabe drużyny do mistrzów, że... Nie.
O, i pieje kurka i to jest życie.
No, co, codziennie rano o piąta w pół do szóstej kogut napierdala.
No. No i cię budzi, to jest fajne.
No, znam to.
Ja na wsi jak byłem mały, tak miałem szósta rano ten i kanapeczki i te, jeszcze były te szklanki z takimi plastikowymi, co wypadały, wiesz które?
No.
Albo metalowe. Takie rączki metalowe i wsadzałeś w tą szklankę.
Mhm. No, dobre było. A babka to... Babcia tam nie była. Tylko matula, teściu, teściowa, moje dzieci i baba.
Ale powiem wam widzowie, że, że ludzie, powiem wam widzowie, że ludzie na wsi są całkiem inni. Jak robimy w mieście, to ludzie nie zapytają nawet o herbaty nic, a tutaj już pani powiedziała, że nam obiad będzie gotowała.
No, to, takie na wsi jest inaczej.
To jest całkiem inaczej życie w mieście. Inni ludzie są.
Na wsi jest inaczej. Inni ludzie są. No, a na mieście to wiesz.
Ludzie są tak. Tak no.
Widzowie, Grzesiu już nie pije jakieś, nie wiem ile, siedem miesięcy?
A na wsi to no będzie, będzie, będzie.
Nie, czekaj, zacząłeś od... Nie, nie, bo ty od Wigilii.
No tam jak se tego tam raz na ruski rok.
Od, od Wigilii zacząłeś tam już przestać, po Wigilii, po Sylwestrze, czyli styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, to siedem miesięcy.
No. No.
No miał ostatnio ten jeden wyskok, ale to...
No to było parę wyskoków, tam dwa. Jeden, bo tam se piwko wypiłem raz na ruski rok, to mnie nie ciągnie.
Ale wiecie, opił się, pojechałem po niego i go za fraki do auta wziąłem i wrócił.
Wypiję se piwko i mnie nie ciągnie. Żeby se wypić albo kogoś sprzedać.
Wiecie widzowie, tak to by mi nie zależało na tym, bym powiedział, a idź chlaj, ale wiecie, za, za daleko, za dużo na niego po prostu zrobiłem dla niego dużo.
No.
I szkoda by było na niego teraz patrzeć na te zdjęcia, co się patrzy, jak wyglądał, to aż...
Nie, coś ty, nigdy bym już tak nie wyglądał. Nie tak szybko.
Teraz to czyściutki, kurwa, zadbany, o, rączka brudna.
To to grubo cię.
I lepiej się ubiera nieraz niż ja. Czapka z Nike, koszulki oryginalne, spodnie z Pumy, buty z Adasia.
Hmm. Z pumy, spodnie, buty to nalezione. <laughs> Ale dobra.
Dobra widzowie, to co, kończymy, bo musimy jeszcze ten zjeść kiełbachę jakąś, bo głodny jestem.
Na robocie. No.
Będą kolejne filmiki, teraz trochę więcej tych filmików macie. Z Grzesiem, z Arturem nagramy coś, może znajdziemy jeszcze kogoś do tych braci, pojedziemy w końcu. Zobaczymy, czy dalej żyją w tym tam lesie.
A, w tym lesie, no.
Ci to smród tam mieli, co?
Ej.
Nie dało się wytrzymać, wszystko tam. Oni jedli zupę, która miała miesiąc, rozumiesz? I otwierali, otwierali i tam taki żur, oni to jedli.
O, ja bym nie tyknął. Ja bałbym się.
Jak to można tak, nie wiem, ja...
Bałbym się coś, ty takie coś ruszyć. Ej, no, daj spokój.
Pożegnaj się z widzami, kończymy.
No.